Siema, tu Terra Team. W dzisiejszym odcinku pokażę, pokażemy wam przegląd po, tak, połowy hodowli, bo jest już wieczór. Większość zwierząt śpi, dlatego będą pająki i żaby. Jest dzisiaj ze mną.
Xavier, aka Rejwak Skutna.
Tu karakan biega. Dobra. Mamy Lasiodorę parachybanę, czyli naszego największego ptasznika na hodowli. Przydałby...
Inaczej ptasznika olbrzyma.
No, olbrzymiego. Przydałby się ją wygonić. Trochę bardziej na środek. Nam wyszła i się zaprezentowała. Oczywiście zbliżenia dzisiaj pająków będą na tyle, ile, na ile nam pająki pozwolą się zbliżyć kamerą. Zaraz zobaczymy, wypędzimy Lasiodorę trochę na ten liść i zrobimy jej zbliżenie. O! O! Dobra, robimy zbliżenie. Trochę bardziej naświetlić się trzeba, żeby dobre zbliżenie było. Dobra.
Ty kurwa, gdzie spierdalasz?
Dobra, robimy zbliżenie. Jakby się Lasiodora mogła przestać ruszać. O, dobra. Dobra. Tak możemy się do niej zbliżyć, tak wyglądają jej oczy. Naprawdę jest to blisko. I dziwię się, że naprawdę dajemy radę. Wiem, nie jest to w najlepszej jakości, ale na tyle mi pozwala sprzęt, którym nagrywam. O, piękny pająk. Spra- możemy też przy okazji sprawdzić, czy nie ma nicieni. Jak...
Nie chuja, nie spierdalasz.
Kurde, jakby się nie ruszała. Dobra, na razie nie tykaj tą mesetą. Szczecinka na karapaksie musi być. Ja trochę bym oddalił się jednak. Ta jakość nagrania była lepsza. Odwłok. Piękny. A więc lecimy do następnego pajona.
Powiedz kiedy stop.
Dobra, witam po przerwie. Teraz wam pokazuję, co się zmieniło w nowej tubie dla Poe Ornaty naszej, która sobie tutaj siedzi. Ło.
Gdzieś jest skryta. Ale gdzie?
No naprawdę ciężko, nie wiem, w tym kwiatku nie raczej.
Mo, ała.
Ostrość? Nie.
Może jest tu gdzieś, albo tu.
Nie wiem, tutaj naprawdę ciężko jest.
Cokolwiek znaleźć.
No taka ta tuba naprawdę mi się podoba, wyszła fajnie. I oczywiście jak to Poe zapajęczynowała sobie, ugospodarowała sobie tubę. Tak już jak jej to jest miłe.
Poe fajne pająki, ale bardzo skryte i bardzo płochliwe. Więc i oczywiście nie polecamy na pierwszego, bo silnie jadowite, bardzo. Ale nie są aż tak agresywne jak na przykład Murinusy. Ale Lasiodorę bym polecił na pierwszego, bo to jest taki... Ale jest narwana, pamiętajcie, tak. Trochę szybka, trochę ten, więc pamiętajcie. A tymczasem przechodzimy do następnego pajona. Siema, witam po przerwie. Tutaj scena aranżacyjna. aranżacyjna. Nie wiem, jak paść za bardzo światło, chyba od góry bardziej na niego. Damy trochę, podjaśnimy ekran. I lecimy z makro tego pająka. A naprawdę tutaj...
Pająk jest przepiękny.
No...
Przepiękny.
To jest pająk naprawdę...
No, można to nazwać, że jest wielkości.
No teraz tego nie widać, ale zaraz pokażemy. O, makro piękno oczywiście musi być. Odwłoczek.
Bardzo przepiękny odwłok.
Wszystko tutaj. Karapaks, szczecinka na karapaksie. Oczy. Widzieliście kiedyś oczy ptasznika z bliska? Macie teraz okazję. Oczywiście on jest trzy razy mniejszy od Lasiodory, dlatego makro nie jest aż tak dobre.
Wyraziste.
I jest no tak średniej jakości, ale możemy zobaczyć pająka z bliska, co jest chyba najważniejsze. I jak on wygląda.
Teraz przechodzimy do porównywania wielkości.
No.
Więc jak można zobaczyć, teraz pająk się rusza i będzie to ciężkie, żeby go jakoś zatrzymać.
Próbuję się schować. O, teraz zatrzymał się, dobra.
Nie ma.
W skali.
Wielkości jest, można to nazwać, połowy palca wskazującego.
No.
Jest to bydle, jak na...
L cztery. Dla porównania zaraz wam pokażemy chromkę, która jest też L cztery.
To jest naprawdę bydle.
No, jest on duży. A Poe to w ogóle. Poe też jest L cztery, a ona jest...
Nie wiadomo, czy dam radę go jakoś nastroszyć.
Nie, on się nie stawia. To jest pająk, który woli uciekać. Zdecydowanie.
No.
On się nie stawi. Ale lecimy do następnego. Pa, o, teraz jak widać niebieski u niego. O.
Jest to przepiękny pająk.
Dobra. Przechodzimy do następnego pająka. Dobra, więc to jest teraz następny etap. Czyli następny pająk, czyli krzyżak. Tak, nasz polski krzyżak, on jeszcze żyje. Tak. I nie pytajcie się, czy on żyje, bo on żyje, ma się dobrze.
Jakby go dało radę jakoś nastroszyć.
Nie, on się nie będzie stawiał, bo to jest właściwy.
No właściwie tak, no ale tak, żeby go trochę przebudzić, żeby się poruszył. No żyć, żyje.
O, widzieliście kiedyś z bliska krzyż krzyżaka? Bo ja szczerze nie. I zawsze byłem ciekaw, jak wygląda. A teraz możemy zobaczyć.
Krzyżak dalej żyje, ma się dobrze.
No, naprawdę jest. Jest naprawdę bykiem. Tak wygląda krzyż krzyżaka i tak szczerze, jak mam patrzeć, to, to wygląda trochę jak taki totem, a nie krzyż.
Mhm.
Taki jawajski, coś takiego. Wiecie, o czym mówię.
Wygląda to tak jakby, jakby tak popatrzeć stąd.
A zobaczmy helicerki. Pokażesz nam pan helicerki? Pewnie masz tak małe, że słabo trochę. Sorry, że jak bujam kamerą, a nie mam żadnego statywu. A to jest naprawdę duże makro. Dobra. Dobra.
No to chyba za, teraz...
Tutaj mamy pojemnik od krzyżaka. Wygląda trochę syfiaście, ale on nie potrzebuje podłoża, bo on żyje na drzewie. Całe życie.
No to co? Przechodzimy do kolejnego pająka?
No to do kolejnego. Dobra, witam po krótkiej przerwie. Teraz chromka. Chromka, jak widać, no, makro oczywiście zrobimy, żeby nie było. Akurat chromki makro jest jedną z lepszych rzeczy, które można zrobić, naprawdę. I tak ten pająk mi się tak podoba, a on jest naprawdę mały. I naprawdę zrobienie jego makro jest praktycznie graniczy z cudem na, te, na tym sprzęcie, co my mamy. Wiadomo, że jakbyśmy mieli obiektyw, no to luźno, nie? No czekaj, trochę wyżej, ostrość.
No kurde.
Ostrość się gubi.
Może trochę zmniejszę, o.
Ale i tak jest dobrze, bo zbliżenia są, myślę, że ładne, no.
Dam to trochę wyżej, o.
Teraz jest git.
No przepiękna jest ta chromka.
No. No, chromka to są. A teraz pokażę wam skalę odwzorowania. To dopiero padniecie.
To jest L cztery, oczywiście. Jak mówiliśmy wcześniej, trzeba będzie porównać, jak wygląda chrompa, chromka pod względem mojego palca.
Mm, niedawno.
Więc mamy mój palec. Jest kurna malutka.
No, jak widać, to jest L cztery.
Jedna czwarta. Ale porównajcie sobie tamtego kurde pająka, co mieliśmy wcześniej.
No, przewincie sobie i zobaczcie.
I porównajcie sobie. To sięga mi mniej więcej dotąd. Jeszcze dam specjalnie trochę bliżej. No, jedna czwarta taka.
No, ale pająk jest ładny.
Pająk jest przepiękny.
Ja zobaczymy, jak będzie duży. Oczywiście aktualizacje będą.
Zrobimy aż zbliżenie. Przepraszamy za jakość. Ale aktualny sprzęt nam nie pozwala na lepsze.
O. Ale moim zdaniem tak jest dobrze, bo jak pamiętacie, przywróćcie stare filmy, jakie tam w ogóle makro nie było, bo makro graniczyło z cudem.
Jest.
Kądziołki pszenne możemy obejrzeć. Tutaj o. No, niedługo będzie linieć też. O, słyszycie papugę w tle, ale to...
No, myślę, że ten pająk lecimy z innym. No to mamy ucieczkę Murinusa.
Mamy ucieczkę Murinusa. Chcieliśmy go dać na biurko.
Ale to raczej graniczy z cudem.
Ale graniczy to z cudem, ponieważ ten, te bydle zapierdziela jak porąbane. To jest bydlak śmierdziel.
No, zaraz go... Może przez pojemnika damy radę.
Jeszcze, jeszcze tak naburmuszony, patrzcie.
Może przez pojemnik. Może przez pojemnik damy radę go nagrać.
Patrzcie go. Na szczęście nie spierdzielił, ale widać teraz pięknie, by było widać jego helicery. Połóżmy go na odwrót, pod światło.
Pod światło. Oczywiście. No. Zobaczymy spód Murinusa.
Widać jego helicerki.
A przy okazji zobaczymy, czy samiec, czy samica. Tylko trzeba wyostrzyć, naprawdę.
Te wyostrzenia w tych telefonach.
O, idealnie tu i jeszcze trochę bliżej. Jakby się dało. Czekajcie. A, chyba samiec.
Najwyraźniej samiec.
No, bo nie masz pary. Ale to jeszcze zobaczymy przy przyszłych wylinkach.
W kolejnej wylince.
Przy przyszłych wylinkach zobaczymy.
Jego helicery
No, helicery Murinuska są ładne.
są przepiękne, ale ten skurwiel jest tak naburmuszony. Posłuchajcie, pokażę wam jego tur, gdzie on popierdzielał. Tu był jego pojemnik. Wziąłem go tak i on zaczął biegać po całym biurku. Aż tutaj nie został złapany, nie? Jak ja się zesrałem.
No. Teraz jak go przełożyć.
Przełożyć to tam najmniejszy problem dla mnie. Ale te bydle jest straszne. Nie polecamy tego dla początkujących. Za Chiny.
Dobra, póki on siedzi, zróbmy mu te makro. Jesteś, wiem, że jesteśmy powaleni.
Jesteśmy powaleni jak Murinosa, Murinosowi robimy makro, ale...
Spróbujemy, spróbujemy. Nie jest to... Chyba teraz już się trochę uspokoił.
Uspokoił się, ale jak go naburmuszemy, zaś kiedy będziemy go przedstawiali.
No, wkurzać go nie będziemy. To na pewno. Bo trzeba by było być naprawdę coś nie tak w głowie. Chcieliśmy go wygonić i nam się udało.
Ale nie tak, nie, nie było to w planach.
No, nie było aż takie wygonienie w planach. Jak widać, mógł, jakby spadł z tego biurka, mógłby sobie zrobić poważną krzywdę. Patrz na jego odwłok, jaki on jest gruby. Więc naprawdę...
Jakie to jest dupne! Fuj!
A jeszcze nie jest duży, to jest L cztery chyba.
No, do, no dokładnie, L cztery. Pomyślcie sobie, jaki to będzie po prostu bydle, kiedy będzie, nie wiem, L siedem, sześć.
Dobra, teraz jak go przełożyć. Nagramy wam film z, przepro- z przekładania go i kończymy, bo żaby już dzisiaj nie damy rady, bo goni nasz czas.
Goni nas czas. Aktualnie, kiedy to nagrywamy, jest dwudziesta pierwsza piętnaście i no, trochę słabo z czasem.
Więc spróbujmy może... Trochę się cykam, wam powiem.
Powiem tyle. Na razie robimy pauzę, pomyślimy, jak go przełożyć.
No.
Więc były problemy ze złapaniem tego małego chama, bo uciekł mi na rękę. Jak ja się zesrałem. Nie, to... O Jezus.
Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Przejmuje to drugi operator, bo ja nie wytrzymam.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej, to zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania, żebyście zobaczyli więcej ucieczek Murinusów
<laughs> Murinusa!
albo innych pająków i żebyś... Ten kanał jest stworzony.
Z Chromką tyle problemów nie było.
No, tylko z nim. Nawet z Poe tyle nie było problemów. Z żadnym pająkiem, tylko z nim. On jest najgorszy. Ja się boję, co będzie, jak on będzie duży.
Najgorszy to będzie bydle.
No to aukcja Murinus za pięć złotych. To ostatni. <laughs> Nie no, żartowałem.
Otworzę to na swoją odpowiedzialność, jak on mi spierdzieli coś na rękę.
Ostatni kadr na Murinusa. Takie bydle, ty, ty nam chciałeś uciec.
Ty bydlaku zasrany mi spierdzieliłeś. Jakim prawem? Dobra, czas to zamknąć, bo jak on zaś spierdzieli, to...
Dobra. Czas zamknąć puszkę Pandory.
Puszkę Murinusa.
No, to by było na tyle. Ja się, my się z wami żegnamy. Do zobaczenia, no i siema.